Ile gier wyprodukowano w 2024 roku, które tytuły sprzedały się najlepiej na Steamie i nie tylko? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Valve i wielu analityków rynkowych opublikowało raporty roczne z tego, co wydarzyło się na rynku PC-owym i nie tylko. No, w szczególności oczywiście na platformie dominującej w tym segmencie, czyli Steamie. Bazując na kilku serwisach zebrałem dla Was najważniejsze informacje, ale nie zabraknie również właśnie komentarza konsolowego, tak więc do dzieła. Na początek trochę statystyk. W 2024 roku na platformie Steam wydano ponad 19 tysięcy gier, 19 003 konkretnie, to ponad 4,5 tysiąca gier więcej niż w ubiegłym roku. I co może powodować taki przyrost? Po pierwsze, historycznie trzeba pamiętać, że na początku Steam był znacznie mniejszą platformą i 12 lat temu miesięcznie wydawano około 25 gier. Natomiast dwa zdarzenia bardzo mocno wyskalowały właśnie liczbę premier. Po pierwsze, bo żeby dogadać się ze Steamem, trzeba było to robić na zasadzie takiej, jak się robi na konsolach, czyli trzeba było się dogadać bezpośrednio albo przez wydawcę, zazwyczaj przez wydawcę. Steam był bardzo wybredny w tym, co wydawał na swojej platformie. Następnie wprowadzono Greenlight, gdzie można było założyć kartę produktu i społeczność plus samo Valve mogło decydować, czy gra wchodzi, czy nie. Tam można było mieć coś a la pseudo, powiedzmy jakieś demka, early accessy, tego typu rzeczy. No i wtedy już liczba wydań wzrosła do ponad 400, powiedzmy, miesięcznie, a Steam Direct, gdzie po prostu płacimy $100 chyba, które jest <laughs> zwracane, gdy gra zarobi na tą kwotę, a to nie jest aż takie trudne, sprawiło, że miesięcznie wydawane jest około 1,5 tysiąca gier i właśnie jesteśmy w takim stanie jak teraz, czyli 19 003 gry w tym roku właśnie zostały wydane. No i co aktualnie jeszcze bardziej skaluje to wydarzenie, gdyż Direct wszedł kilka lat temu. Otóż no, mamy darmowe narzędzia i dostęp do wiedzy, tak? Mamy absolutnie teraz każde warunki do tego, żeby stworzyć swoją grę. Więc w momencie, kiedy ktoś mówi w internecie, że coś by zrobił lepiej, ma najlepsze po prostu możliwości do tego, żeby pokazać faktycznie, że tak jest.
Natomiast na samym Steamie no, nie ma kontroli jakości. Wystarczy tylko zapłacić ten, powiedzmy, glejt 100-dolarowy i w zasadzie tyle nas obchodzi, możemy wrzucać produkt na Steama. Oczywiście, czy się sprzeda, to już jest inna sprawa, no ale naprawdę łatwo teraz jest zrobić tego prostego builda i go wrzucić na serwis. Ile z tych gier jednak to nie są właśnie takie śmieci, które były robione przez jakieś tanie asset flipy, czy projekty studenckie, czy naukowe, bo tego typu rzeczy też przecież na Steamie są. No to mamy określenie tak zwane limited games, czyli gry, które nie posiadają właśnie dodatkowych metadanych Steama, kart społeczności, nie posiadają achievementów i tak dalej. Sam Valve nie traktuje ich, powiedzmy, poważnie i są też mniej pozycjonowani w całym serwisie. Nie jest to oczywiście wodoszczelna reguła, ale generalnie limited games to są właśnie projekty próbne, studenckie, asset flipy bez dużej perspektywy zauważenia lub zarobku, tych przyrasta absolutnie najwięcej. Natomiast tytułów o jakimkolwiek prospekcie sprzedażowym, czy też jakości, która jest też zauważana przez serwis i przez graczy, jest od kilku lat mniej więcej tyle samo, czyli statystyki utrzymują się w przedziale między 3 a 4 tysiące sztuk. No i w tym roku było to 3994 gry, z których sprzedaż powyżej 50 tysięcy sztuk, co uznaje się aktualnie za całkiem solidny sukces, to jest około 35 gier, a w poprzednim roku nieśmieciowych gier było właśnie 3491. 15 grudnia tutaj był rekordowym rokiem, jeżeli chodzi o jednoczesnych graczy, gdyż było ich wtedy 39 319 632 osoby jednocześnie. To nie jest liczba wszystkich użytkowników, tylko w danym kwancie czasu, można powiedzieć, gdyż generalnie użytkowników jest ponad 100 milionów, o ile dobrze kojarzę. W ubiegłym roku rekordem jednoczesnych graczy w serwisie było 33 miliony 590 tysięcy, czyli widać, że ta liczba znacznie wzrasta. Następnie aktywnych użytkowników w grze, czyli nie tyle z włączonym Steamem, co z włączoną grą na Steamie, było w tym roku 12,5 miliona, ponad 12 milionów 530 tysięcy. Na Steamie sprzedano ponad 704 miliony kluczy, to jest 21% więcej niż w ubiegłym roku i całkowity przychód gier na Steamie kupionych oficjalnie w sklepie, nie powiedzmy przez jakieś boczne klucze i tak dalej, nie przez aktywację, nie przez Humble, tylko właśnie przez same zakupy na sklepie i przed potrąceniem działki dla Steama, czyli tych 30%, czy też podatków, no to tutaj przychód tych wszystkich gier sprzedanych, tych 704 milionów kluczy, to jest 11 miliardów dolarów, więc no jest to naprawdę zawrotna kwota. Jak wyglądają oficjalne dane sprzedażowe właśnie na Steamie, ale też nie tylko dlatego, bo niektóre dane tutaj są prezentowane jako sumaryczne i na konsolach, i na Steamie, no to rekordzistą jest Black Myth Wukong, 20 milionów kopii zarówno na PC, jak i PlayStation 5. Natomiast tutaj też nie wszystkie dane zostały wykazane przez jakieś statystyki, to są po prostu ogłoszenia w związku z, powiedzmy, jakimiś obowiązkami spółki, która wydawała tą grę. Następnie Palworld to 15 milionów kopii, Helldivers to 12 milionów kopii w 3 miesiące. Teraz już ta liczba przekracza prawdopodobnie 15-18 milionów. Niektórzy twierdzą, że 20, ale tutaj też tych wszystkich danych nie ma. Kolejno Enshrouded to jest 3 miliony unikatowych graczy na Steamie. 2,5 miliona osób kupiło Manor Lords, czyli projekt indie z Polski. Następnie Buckshot Roulette 4 miliony, Warhammer 40k Space Marine 2 5 milionów. Jeżeli chodzi o wszystkie platformy, także to jest też solidny tytuł i solidny sukces. Natomiast jedną z największych anomalii jest gra stworzona przez jedną osobę, czyli Balatro, i tutaj na wszystkich platformach jest to 3,5 miliona kopii. Następnie 3,3 miliona Dragon's Dogma 2 też na wszystkich platformach i Deep Rock Galactic Survivor to jest milion kopii. I jeżeli chodzi o drugiego Stalkera, no to podano tutaj dane zakupionych kopii i jest ich milion, a dodatkowo trzeba jednak wziąć pod uwagę to, że gra została wydana od premiery w Game Passie i to też ma swój wpływ, o którym też będę mówił później w kontekście samego Xboxa. Tak więc no, pieniądz się zdecydowanie kręci. Jest tutaj jednak no, kilka tych zatrważających danych, chociażby jeżeli chodzi o te sprzedane gry. A teraz przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o tagi i gatunki gier, które są popularne na Steamie, no to wśród tagów najpopularniejsze właśnie markery tych gier to single player 77%, casual 47% i indie 46,5% wśród oczywiście tych nowych gier. Najważniejsze gatunki to adventure, action, simulation, puzzle i strategy, a później jeszcze RPG, action adventure, horror i shooter. Schodząc do pułapu gier tych nieśmieciowych, czyli wycinając te kilkanaście tysięcy, które tak naprawdę są próbnymi, powiedzmy, projektami, no to pomijając wspomniane wcześniej tagi, to jeszcze visual novelki i roguelike'i również były wśród tych najpopularniejszych tytułów.
Następnie gry o ponad 1000 recenzji, czyli takie, które są faktycznie dość już popularne wśród całej społeczności i są wysoko pozycjonowane, to 752 tytuły, z których 521 to gry single, 256 to gry indie i 246 multi, tylko pamiętajcie, że te gatunki gier to nie są zbiory rozłączne, tak? Gra może być jednocześnie singlem i grą indie, tak, prawda? Następnie, jeżeli chodzi o Early Access, to wydano w Early Accessie ponad 2700 gier, a przynajmniej tak zostały otagowane właśnie w systemie Steamowym. Jeżeli chodzi o wersje językowe gier i lokalizację, no to 94% na Steamie wydano gier po angielsku, a poza tym 35% po chińsku, 31% po japońsku. Jeżeli chodzi o francuski, niemiecki i hiszpański, każde miało po 26%, rosyjski prawie 25%, koreański 18% i włoski, koreański 21%, przepraszam, a włoski 18%. Tak więc to chodzi i tutaj jeżeli chodzi o tłumaczenia gier, natomiast jeżeli chodzi o języki używane w samym serwisie Steam, no to najpopularniejszy jest angielski 35%, chiński 28%, rosyjski niecałe 8% i później już są te liczby bardzo małe i coraz bardziej pomijalne. I jeżeli chodzi o najpopularniejsze gry z tego roku w top 20 na Steamie, jeżeli chodzi o jednoczesnych graczy, co nie do końca przekłada się na liczbę sprzedanych kopii, tylko o liczbę graczy, która grała jednocześnie w danym tytule w szczycie. To nie jest do końca indykator tego, ile kopii się sprzedało, natomiast można stwierdzić po tym, jak popularny jest tytuł. No i mamy tutaj Black Myth Wukong oczywiście 2,4 miliona, Palworld 2,1 miliona, a potem już schodzimy troszeczkę rzędem wielkości w dół, gdyż drugi Path of Exile to 578 tysięcy, Marvel Rivals 480 i teraz już może nie będę podawał każdej statystyki, ale zobaczycie ją gdzieś tam na overlayu na ekranie. Helldivers 2, Throne and Liberty, The First Descendant, Last Epoch, Once Human, Dragon's Dogma 2, Warhammer 40K Space Marine 2, Content Warning, z czego tutaj największy szczyt popularności wyskoczył na samym początku i to było właśnie 204 tysiące. Satisfactory, Manor Lords, Enshrouded, Farming Simulator 25, 7 Days to Die, Dragon Ball Sparking Zero, Stalker 2 i Delta Force. I ostatnia statystyka tutaj to 114 tysięcy jednoczesnych graczy, więc całkiem i tak nieźle. Z tych statystyk wyłączono oczywiście takie kolejne, powiedzmy, anomalie czy gry, których nie zakwalifikowano jako wydane w tym roku jako pełne gry, czyli Banana to jest klikacz, który tak naprawdę wyglądał jak narzędzie spekulacyjne, a nie jak gra. I ona, znaczy ta gra 917 tysięcy jednoczesnych graczy spędziło w szczycie w tej grze i wtedy byłaby na trzecim miejscu, a w zasadzie na czwartym, gdyż na trzecim byłby dodatek do Elden Ringa Shadow of the Erdtree, który miał jednocześnie 953 tysiące użytkowników jednocześnie. Palworld i Black Myth Wukong przebiły 2 miliony jednoczesnych graczy, plasując się wyłącznie za rekordem PUBG 3,25 miliona graczy w styczniu 2018 roku, który został wtedy właśnie wybity. Cztery gry wskoczyły do 20 najpopularniejszych gier wszechczasów. Jest to oczywiście Black Myth Wukong, Palworld, Path of Exile 2 i Marvel Rivals. Ciekawą anomalią jest Open Beta Monster Hunter Wilds, gdyż zagrało w nią jednocześnie 463 700 graczy, co pokazuje bardzo wysokie zainteresowanie marką i zobaczymy, jak to się odbije na sprzedaży w dniu premiery. I 24 gry miały ponad 100 tysięcy graczy, czyli to całkiem nieźle, całkiem popularnie. Następnie 33 ponad 50 tysięcy, 73 ponad 20 tysięcy, a 110 ponad 10 tysięcy i to można uznać za gry, które są faktycznym sukcesem, już niezależnie ile tam się kopii sprzedało, ale to są te minimalne kwoty, minimalne liczby, które jakby można przypisać danej grze, jeżeli chodzi o sprzedaż, więc no pomyślcie sobie, 110 gier można uznać za sukces pośród 19 tysięcy. Ile z tego uznaje się za indyki? Trudno powiedzieć, bo trzeba by było oczywiście tutaj zawęzić kryteria. Arrowhead technicznie jest niezależne, ale Helldivers jako IP należy do Sony. Game Science czy 11th Hour Games, którzy wydali Black Myth Wukong odpowiednio i The Last Epoch. W modelu self-publishingu te gry zostały wydane, natomiast są bardzo mocno doinwestowani przez chociażby Tencenta i inne duże korporacje. Dodatkowo takie gry, no i oczywiście mają znacznie więcej tutaj znacznie więcej deweloperów niż przeciętne studio właśnie takie single A, indie i tak dalej. Dodatkowo takie gry jak Farming Simulator 25 są tworzone zespołem kilkudziesięcioosobowym, ale kompletnie za swoje pieniądze, tak? No ale to jest w ogóle niesamowity segment rynku gry o farmingu. Natomiast w zasadzie, jeżeli chodzi o takie indyki, indyki, które można bardziej właśnie do tej kategorii zaliczyć pod wieloma jakby różnymi definicjami, no to mamy Manor Lords, Enshrouded, Seven Days to Die, Palworld i Content Warning. One są najbliżej definicji indie, a są jednocześnie wysoko w tych wszystkich rankingach. Ponadto, jeżeli chodzi o pochodzenie gier, no to 9 z top 20 gier pochodzi z Azji, 5 to free to play, 11 tytułów to są nowe IP. To nie są żadne remake'i właśnie czy kontynuacje.
Jeżeli chodzi o topki na Steamie w kategorii ocen przez użytkowników, no to w topce jest oczywiście Balatro, później MiSide, to nie znam tego tytułu, szczerze powiedziawszy, ale wybił ponad 43 tysiące reviewsów bardzo szybko, także tutaj w ogóle zarzuca się prawdopodobnie jakieś oszustwa, ale to też te kontrowersje wynikają również z tego, że MiSide jest tworzone przez jakieś rosyjskie studio, które ma też zadrę ze Steamem i nie tylko z nimi. Następnie Web Fishing 96%, Satisfactory 95%, Black Myth Wukong 95,9%, TCG Card Shop Simulator 95%, Fields of Mistria 95%, Tiny Glade 95%. Tam oczywiście z tymi końcówkami, zresztą to widzicie też prawdopodobnie na ekranie, więc może nie będę podawał wszystkich tych liczb. Crime Scene Killer, przepraszam, Crime Scene Cleaner, Killer to był chyba wcześniej, przed tym czyszczeniem, następnie Shapes 2, Tactical Bridge, Wizards, Atlas, Blade and Sorcery, Murders on the Yangtze River i I Wanna Hack That Gator. Aż się boję, co to jest za tytuł. Jeżeli chodzi o te gry najgorzej oceniane, no to Rocksmith Plus to jest gra w zasadzie free to play, ale wymaga dodatkowego abonamentu i dodatkowo jeszcze wymagała długi czas używania Uplaya jako dodatkowej aplikacji, która odpalała się w tle, przez co to wkurzyło graczy i powodowało różne problemy techniczne, stąd bardzo niska cena tego tytułu. Następnie mamy Star Wars Battlefront Classic Collection, The Four Sins, Feed the Cops, Bodycam PvE, Highway Police Simulator, Riot Operator, Jackbox, Naughty Pack, Unplagued i Unknown Nine Awakening. I to są wszystkie gry, mają raptem 33 do 35% pozytywnych recenzji, więc no są bardzo, bardzo źle oceniane, jeżeli chodzi właśnie o ten rok. Na koniec udostępniono również wyniki plebiscytu platformy Steam a propos najlepszych gier w różnych kategoriach i tutaj Game of the Year według użytkowników Steama no to Black Myth Wukong, gra VR-owa Metro Awakening, Labor of Love Award Elden Ring, następnie Best Game on Steam Deck God of War Ragnarok, Better with Friends Awards, Helldivers 2, Outstanding Visual Style, Silent Hill 2, Most Innovative Gameplay, Liar's Bar, Best Game You Suck At Award, Black Myth Wukong, Best Soundtrack, Red Dead Redemption, Outstanding Story Rich Game, Black Myth Wukong, Sit Back and Relax Award, Farming Simulator 25, więc widać, że Black Myth Wukong tutaj też zaorał w wielu kategoriach.
A teraz przejdźmy do analizy gier konsolowych i rankingów sprzedażowych w tym względzie. I tutaj pomiar po liczbie graczy i też bardziej tych elektronicznych sprzedażach pozwalał wywnioskować, jak tutaj sobie poradziły konsole. Stąd jeżeli chodzi o elektroniczną sprzedaż, właśnie o tą cyfrową sprzedaż w przypadku PlayStation, no to mamy tutaj topkę od pierwszego do 20 miejsca: EA Sports FC 25, Call of Duty Black Ops 6, Black Myth Wukong, NBA 2K25, College Football 25, Helldivers 2, Dragon Ball Sparking Zero, WWE 2K24, 24, nie 25, bo oni zawsze tam są rok w plecy, Madden NFL 25, Last of Us Part 2 Remastered, Final Fantasy VII Rebirth, Dragon's Dogma 2, Sea of Thieves, Rise of the Ronin, Astrobot, Stellar Blade, MLB The Show 24, to jest baseball, Tekken 8, Granblue Fantasy Relink i Silent Hill 2. To są topki gier na PlayStation i w top 10 na platformę Sony połowa to są gry sportowe, gry traktowane jako tako, jako first party ze względu na posiadane IP czy właśnie studia, to tylko cztery gry: Astrobot, Helldivers 2 Remaster, Last of Us 2 i MLB The Show, bo to jest własność Sony jako IP. Jeżeli chodzi o sprzedaż, wszystkie top 20 sprzedały się w ponad milionie sztuk, 11 sprzedało 2 miliony, a 5 stopki sprzedało ponad 5 milionów sztuk. Więc tutaj te liczby są naprawdę bardzo solidne. Zupełnie to inaczej przedstawia się, jeżeli chodzi o Xboxa, bo topka tutaj to są oczywiście gry sportowe, czyli mamy właśnie znowu college football, w ogóle pierwsze, czyli ten studencki futbol, a nie ten Madden, który jest tą oficjalnym, dużym powiedzmy. Następnie EA Sports FC, czyli piłka nożna, Call of Duty oczywiście, następnie Space Marine, NBA, Star Wars Outlaws, WWE 2K24, Final Fantasy XIV, bo premiera w tym roku nastąpiła, jeżeli chodzi o to MMO finalowe, Dragon Ball Sparking Zero, Dragon's Dogma 2, Skull and Bones, Suicide Squad, Palworld, Tekken 8, Phasmophobia, F11 24, czy F1 24, bo to jest ta gra wyścigowa. Następnie Dragon Age The Veilguard, NHL 25 i Top Spin 2K25 i tutaj widać dominację właśnie amerykańskich marek i sportów, ale też znacznie niższe liczby, jeżeli chodzi o sprzedaż. Cztery gry sprzedały się tylko powyżej 4 milionów, 11 z tych gier powyżej 500 tysięcy, a Top Spin miał sprzedaż na poziomie 200 tysięcy kopii. I to właśnie jest efekt działania Game Passa. Dlatego, bo sporo z tych gier jednak gdzieś tam w Game Passie było, stąd ich sprzedaż ta bardziej powiedzmy na sztuki spadła, no i jest znacznie niższa niż wyniki PlayStation. Oczywiście to jest spowodowane też tym, że raptem Xboxów jest 20 parę milionów, a nie ponad 50, jak w przypadku właśnie Playaka. Na końcu Nintendo na podstawie sprzedaży w eShopie, które nie odzwierciedlają totalnych sprzedaży gier, gdyż większość topowych tytułów na Switcha sprzedaje się głównie w pudełkach. Natomiast w topce mamy Legend of Zelda Echoes of Wisdom, Paper Mario Thousand Year Door, Little Kitty Big City, Princess Peach Showtime, Super Mario Party Jamboree, Mario vs. Donkey Kong, Luigi's Mansion 2, Balatro, Star Wars Battlefront Classic Collection, Animal Well, MLB The Show, Tomb Raider, ten remaster części pierwsza do trzeciej, Unicorn Overlord, Castlevania Dominus Collection, Marvel vs. Capcom Fighting Collection, Another Crab's Treasure, Suika Game, Thank Goodness You're Here, Pizza Tower i Prince of Persia The Lost Crown. Na Switchowym eShopie zawsze sprzedaje się dużo indyków plus gier na licencjach Nintendo i w tym roku jest ewidentnie tak samo. Dla punktu odniesienia, wszystkie gry na licencji Nintendo w tym roku sprzedały się w nakładzie co najmniej miliona sztuk. Według oficjalnych informacji Echoes of Wisdom sprzedało ponad 2,5 miliona sztuk w pudełkach, więc widzicie tutaj, że to też są zupełnie inne liczby, no i też oczywiście efekt tego, że mamy ponad 150 milionów Switchów, więc Switchy. Podsumowując, graczy i wydawanych pieniędzy przybywa, lecz niewspółmiernie przybywa też śmieci, które odwracają uwagę i utrudniają sprzedaż tytułów. Liczba gier, które nie uznajemy za śmietnik na Steamie, jest stała, a faktycznych sukcesów jest raptem 100 na 19 tysięcy. Azja jako region coraz mocniej zaznacza swoje miejsce, w przyszłym roku będzie prawdopodobnie jeszcze lepiej, w zależności czy lubimy gry azjatyckie, czy nie oczywiście. Natomiast niezależnie od tego pamiętajcie, że w dużej mierze te dane dotyczą raptem wycinka całego czasu spędzanego na gry w tym roku, gdyż aż 85% graczy spędzało czas, jeżeli chodzi o Steama, z kilkuletnimi grami i lub grami usługami, co pokazuje, jak upierdliwy jest to rynek, chcąc wprowadzać, powiedzmy, jakąś nową, oryginalną zawartość. Cały czas jednak widać, że wśród najlepszych gier nie brakuje różnorodności i gry usługi nie zawładnęły całym rynkiem, ani też AAA nie pozamiatały wszystkiego. Cały czas mamy miejsce na jakieś indyczki czy coś oryginalnego i to mnie akurat cieszy. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy też innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, którzy teraz pojawiają się na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Zapraszam do podsumowań ubiegłego roku i przewidywań na aktualne oraz najciekawszych premier stycznia, które już są dostępne na moim kanale. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.